Robert Cyrwus przed galą Babilon M M A dwadzieścia osiem. To ja tak zacznę od tego, że, bo wiem dobrze, to gdzieś kojarzę cię z zawodów strongmanów, to sobie myślę, że dobra passa strongmanów w ostatnim czasie chyba powinna zostać w klatce podtrzymana. Jak ty to oceniasz?
Witam serdecznie. No jak najbardziej Mariusz Pudzianowski tylko mnie zmotywował do dalszego działania i wiem, że można ciężką pracą zrobić wszystko.
Tak jest. Cierpliwy nawet kamień ugotuje, podobno tak mówi Mariusz Pudzianowski.
Dokładnie, i tak by to nic nie dało. <laughs>
<laughs> No właśnie. E, wracając do twojej walki, do twojego występu, mówi, że tutaj troszeczkę też zmotywowało cię to, co prezentuje Mariusz Pudzianowski. To jeszcze chwilkę przy nim zostańmy. Pewnie oglądałeś tę walkę, a w ogóle jak przed walką oceniałeś? Dawałeś szansę Mariuszowi?
Nie, powiem tak, zawsze byłem za Mariuszem Pudzianem, zawsze mu kibicowałem, zawsze, bo to jest mój kolega z pofachu, także no obstawiałem z niego, chociaż no gdzieś tam myślałem, że może go Michał gdzieś tam zagonić, gdzieś tam zmęczyć go coś, ale wiedziałem, że jak go bachnie, to ta siła jednak zrobi swoje, ale nie spodziewałem się, aż tak będzie szybko i za to mu gratulacje.
Gratulacje. Dobrze, no to w takim razie przejdźmy teraz do twojej osoby, bo też jeśli chodzi o strongmanów, to może tutaj od tego zacznijmy, troszeczkę przedstawmy cię tym, którzy może nie mieli okazji do końca śledzić twoich osiągnięć i twoich występów. Trochę tych sukcesów strongmana, w strongmanach też osiągnąłeś.
Tak, zgadza się, byłem mistrzem Polski w dwa tysiące dwudziestym, cztery razy wicemistrzem Polski, mistrzem Pucharu Świata w Uzbekistanie, także jest trochę tych tytułów wymieniać, by tu wymieniać, także z pierwszej trójki nie schodziłem na topie przez parę lat, także mogę się czymś pochwalić teraz.
A teraz będziesz ewentualnie próbował się pochwalić swoimi umiejętnościami M M A. Co zadecydowało? Poza tym, że gdzieś tam Mariusz Pudzianowski występujący, to co jeszcze wpłynęło na to, że postanowiłeś jednak spróbować sił właśnie w tej dyscyplinie?
To znaczy miałem propozycję już w innej federacji, ale jakoś to nie wypaliło. Pandemia zrobiła swoje, nie było zawodów strongman, także trafiła się tu propozycja przez Wojtka Hołego też i Artura Gwoździa, także pomogli mi w tym, żeby, do, żeby tu teraz być i jutro zawalczyć. Także no tak to wygląda.
Czy mi się wydaje, czy tak widziałem cię w strongmanach, to trochę więcej cię było? Czy to tak tylko moje wrażenie jest?
O, jest dobrze, dobrze, dobrze widzisz. dwadzieścia, trzydzieści siedem kilo zrzuciłem teraz.
No to właśnie tak wygląda, powiem szczerze, szok.
Także teraz jestem chudzinka takiej małej kropcie, naprawdę małej kropcie, bo inaczej nie mogę powiedzieć, a dawno jednak tu było, tu było większe, także, ale teraz jestem, czuję się luźniejszy i sprytniejszy, także będzie dobrze.
No właśnie, ciężko było tak się pozbyć tego wszystkiego, tych, tych nawyków ze strongmana wyniesionych przy tym trenowaniu M M A?
Tak, oczywiście to jest całkiem co innego, dźwiganie dla mnie to jest łatwizna, powiem tak, bo jednak M M A to tylko ciągle technika, technika i wydolność, przede wszystkim wydolność, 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 wydolność i to zabija każdego chyba, kto zaczyna w M M A, także i mnie tak samo, ale jest coraz już lepiej, nie mówię, że, że jest dobrze, nie mogę nic powiedzieć, ja na razie raczkuję, jeszcze nawet chyba nie raczkuję, <laughs> ale będzie dobrze, ale będzie dobrze, naprawdę.
Zbierasz się do raczkowania, tak? Będzie dobrze. Podoba ci się M M A tak w ogóle po tych pierwszym zetknięciu się z tą dyscypliną?
Tak, z, Myślę, że bardzo mi się podoba. Prowadzi mnie bardzo dobry klub N K S W, także uczy mnie, każdy mnie kolega uczy, nie chce mi zrobić krzywdy, także no, jestem pod, do, pod dobrymi skrzydłami.
Okolice jeszcze znajome chyba przy okazji tej gali.
Tak, jestem z Nowego Targu, pochodzę z Obidowej dokładnie, z takiej małej miejscowości, wioski, ale teraz mieszkam w Nowym Targu, także to będzie się u mnie działo Podhale górą, mówię, zagrzmi na pewno, zatrzęsie się, także będą emocje, będzie ogień.
Będzie ogień, dużo ludzi przyjdzie od ciebie?
Oj, bardzo dużo. Nie wiem ile, ale zapowiada się ogroma ludzi.
Ogrom ludzi. To jeszcze tak na koniec zapytam cię tylko, powiedz mi, jak pamiętasz, wspominasz sobie te pierwsze występy w Strongmanach, kiedy miałeś pierwsze zawody, stres był większy i presja niż teraz przed tym występem przed własną publicznością w M M A, czy to, czy to porównywalnie gdzieś tam czułeś te emocje, które ci towarzyszyły?
Jak na dzisiejszą porę, do, do dzisiejszego dnia, to te, nie mam, nie mam jakiejś, nie mam stresu jakiegoś, ale w strongmanach ten pierwszy start był na pewno bardziej stresujący niż teraz. Może dlatego, że już jestem obyty z, z tymi ludźmi, z kibicami, ale zobaczymy, jak jutro będzie przy tak dużej ilości ludzi i u siebie, także no, chcę się pokazać z najlepszej strony, także trzymajcie kciuki.
Będziemy obserwować bacznie, jak to wygląda i czekamy na tę twoją walkę. Dziękuję bardzo.
Podhale górą.
<laughs> Dziękuję.